Spotkałem kiedyś bardzo szczęśliwą kobietę. Emanowała radością, entuzjazmem. Zachwyciłem się jej patrzeniem na życie, postawą, rozmawiamy i zaczyna opowiadać, jak do tego doszło, że znalazła tak wielką radość. Otóż jako młoda dziewczyna wyjechała do Anglii, spotkała chłopaka, w którym się zakochała, Anglikanina. On nie chodził na liturgię, nie chodził do kościoła. Ona postanowiła, że poprowadzi go do Pana Boga, ale stało się odwrotnie. Przez blisko 30 lat ich małżeństwa to ona raczej zwolniła, to ona raczej zaniedbała swoje życie duchowe. Nie ona jego poprowadziła, ale raczej on ją. Rzeczywiście zapomniała Panu Bogu. Mówi, że jak raz w roku była w kościele, to bardzo dobrze, wiele lat się nie spowiadała, ale mając już ponad 50 lat, zachorowała śmiertelnie, zmarła, znalazła się w śmierci klinicznej, ale w tym czasie doświadczenia śmierci znalazła się w cudownym ogrodzie. Ogród, który był tak piękny, tak przepiękne kwiaty, drzewa, roślinność zachwycające, ale słońce, które nie było wysoko na niebie, stało na ziemi, tak cudownym światłem oświetlało ten ogród, taki dawały promienie, blask, że rodziło największy zachwyt. To słońce ona odczuwała, to był Chrystus. Ona czuła piękno tego ogrodu, zapachy tego ogrodu, ale to, co najbardziej ją przyciągało, to właśnie to słońce, ten Chrystus. Chciała dojść, chciała się przytulić jakby do tego słońca. W tym cudownym, mówi, najpiękniejszym doświadczeniu, jakie w życiu przeżyła, miała to ogromne pragnienie przyjść i wejść w to słońce, wejść w to ciepło, w którym czuła jest Bóg. I kiedy ta droga przez ten cudowny ogród do tego słońca się odbywa, dokonuje się reanimacja, ją wycofują, ona się wydziera, ona nie chce wracać, ona chce do tego słońca i w końcu ta reanimacja się udaje, nie udaje się dojść jej do Jezusa, reanimacja się udaje, wraca do życia. I mówi, od tego czasu zaczęła codziennie chodzić na mszę świętą. I ja mówię, no wspaniale, pięknie, ale mówię, dlaczego? Dlaczego taki owoc? Dlaczego codzienna msza święta po tym doświadczeniu? A ona mówi, proszę księdza, bo boję się to stracić. Boję się stracić to, co Bóg dla nas przygotował w niebie. Wierzę od teraz już naprawdę w Chrystusowe zmartwychwstanie. Wierzę w życie, które Chrystus nam przygotował. Wierzę, że tak wspaniałe rzeczy Jezus nie kłamie, mówiąc, jak wielkie rzeczy Bóg przygotował tym, którzy Go miłują. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało. Ona wierzy, mówi, nie chcę tego stracić. Codziennie jestem na mszy świętej, codziennie przyjmuję Chrystusa zmartwychwstałego. Ja żyję w obecności Chrystusa po tej śmierci moim, po tym doświadczeniu, po tym znalezieniu się w tym cudownym miejscu. Ja pragnę tego piękna, pragnę tego, co właśnie nie tylko obiecuję, ale ja wiem, ja to widziałam. Bóg ma dla nas przygotowane. Niezwykła, cudowna hojność Pana Boga, cudowna hojność Jego miłości jest dla nas niewyobrażalna. Gdybyśmy zobaczyli, jak wielkie rzeczy Bóg dla nas przygotował, pewnie płakalibyśmy z radości. To rodzi perspektywę, to rodzi zaproszenie, to rodzi właśnie tą nadzieję, która daje sens do tej walki, by tą chwilę na ziemi tutaj jak najlepiej wykorzystać, by tą chwilkę naszego przebywania na tej ziemi właśnie przeżyć jak najlepiej z myślą, ze świadomością. Czeka nas coś tak ogromnego.
Człowiek, który biegnie w zawodach, nie myśli o tym, że jest zmęczony, myśli o tym, żeby ukończyć bieg, myśli o mecie. To doświadczenie, jak opowiadała, zaprosiło ją, by myśleć o celu drogi, by myśleć o niebie. Żyjmy codziennie z myślą o niebie, a będziemy bardzo szczęśliwi.